Dzisiaj spotykamy się na pierwszym kongresie samorządów uczniowskich Gminy Dobrzyniewo Duże. Spotykamy się w ramach projektu, którego realizatorem jest nasza Młodzieżowa Rada Gminy. Dzieciaki dzisiaj spotykają się po to, żeby się integrować, żeby uczyć się postaw obywatelskich, żeby trochę posłuchać o samorządzie, ale przede wszystkim nam zależy też na tym, żeby na kolejną kadencję Młodzieżowej Rady Gminy mieć chętnych, którzy będą dalej kontynuowali to, co zaczęła pierwsza rada. Jesteśmy jedną z nielicznych rad, które funkcjonują w województwie podlaskim, więc tym bardziej jest nam miło i uważam, że to jest bardzo duży prestiż dla samorządu, mając takie gremium u siebie. Mamy też Radę Seniorów, w związku z tym dwa organy doradcze dla, dla samorządu i dla Rady Gminy, więc uważam, że to jest bardzo ciekawa inicjatywa, bardzo wzmacniająca samorząd i wpływająca na to, że jakby potrzeby mieszkańców są dostrzegane z różnych stron i z różnych grup wiekowych.
Dzisiejszy kongres jest wydarzeniem skierowanym przede wszystkim do przedstawicieli szkół podstawowych z terenu naszej gminy. Zaprosiliśmy dzisiaj przedstawicieli samorządów uczniowskich wraz z opiekunami, właśnie po to, żeby wymienić się doświadczeniami, które już jako starsi koledzy samorządowcy, młodzi właściwie można powiedzieć, nabyliśmy, ale też żeby się zintegrować, żeby poznać się, żeby powymieniać się również doświadczeniami. Z naszej strony wychodzą różne pomysły, inicjatywy, które później Rada Gminy może wprowadzać w życie. Naszym takim, powiedzmy, sztandarowym projektem do tej pory było zaproszenie Tymka na ubiegłoroczne dożynki. Natomiast myślę, że po dzisiejszym wydarzeniu właśnie Kongres Samorządów Uczniowskich to, to będzie nasze, nasze takie największe dokonanie. Zgłaszamy też wiele takich potrzeb bieżących, na przykład dotyczących poprawy komunikacji publicznej, czy, czy naprawy chodników bądź przystanków. Więc my uczestniczymy również w życiu publicznym naszej gminy, obserwujemy potrzeby przede wszystkim młodych mieszkańców. No i również, jeżeli jakieś do nas docierają, to je przekazujemy dalej.
Pierwszy kongres samorządów uczniowskich z terenu gminy Dobrzyniewo Duże, z czego bardzo się cieszę. Cieszę się z inicjatywy i gratuluję Młodzieżowej Rady Gminy tego pomysłu. No, cieszymy się, ja uwielbiam rozmawiać z młodymi ludźmi, zachęcać ich, pokazywać tą samorządność, więc dla mnie to jest ogromna przyjemność ich tutaj gościć w Urzędzie Gminy i, i opowiadać o tym, co po prostu codziennie robimy.